Nie wiem, wrapa czy, czy kanapki. Dryn, dryn, dryn. No hej, Baśka, co tam? Jak powrót do szkoły? Zajebiście, właśnie siedzę i rozmyślam. Na czym, co dać dziecku do śniadaniówki? Przecież to jest taki dylemat, że ja słuchaj, nie wiem, ja już po prostu zwariowałam. Oglądam te TikToki, sroki i pidzioki i ja po prostu nie wiem, co mam mu wsadzić do, do śniadaniówki. Jak kanapkę? Zaraz wszyscy powiedzą, że daję mu biały chleb, będzie jakaś nagonka, że gluten, że sruten, że piździuten. Człowieku, to teraz trzeba patrzeć, co dajesz dziecku do śniadaniówki. Myślałam o parówkach, no ale zaraz powiedzą, że jak dziecko się rozwija, parówki będzie jadło, przecież to nie urośnie, kości mu nie urosną, nic mu nie urośnie i po prostu, wiesz, jest dramat, no batonika chciałam mu wsadzić, no ale też podnosi cukier i ja już nie wiem po prostu, czy mam mu jakieś tosty zrobić, ale to też przecież tosty robisz na chlebie, tak? I zaraz będzie nagonka, że za dużo chleba dajemy dzieciom e, do, do śniadanióweczek. Jeszcze myślałam o gofrach, no gofry, no takie, wiesz, jakieś na szpinaku czy coś przemycę, szpinak, jakieś takie, wiesz, zieleninę, no ale jak przemycam zieleninę, to mówię, zrobię mu wrapa w takiej sałacie lodowej, wiesz, ale on mnie wyśmieje, powie, że mu to wszystko w zęby wchodzi, mama, weź mi, dlaczego ty mi coś takiego zrobiłaś, przecież to mi się wszystko rozwaliło, no to już wolę mu sałatkę zrobić, no ale gdzie ja mu sałatkę widelec, przecież jak mu dam, to przecież on zostawi to w szkole i cała zastawa nam pójdzie. Myślałam o jajku jakimś takim sadzonym, wiesz, będzie fajnie, będzie dużo białka, no ale słuchaj, no przecież jak on nowy dres ubrudzi, przecież to będzie mu wszystko spływało, to ja się załamię. Naleśniki? Dziewczyno, jak on je naleśniki na drugi dzień, to zaraz mu powie, że, że mu nie pasuje, że za zimne te świeże z patelni są lepsze, a przecież ja nie będę rano wstawała i naleśników nie będę smażyła, przecież ja też muszę iść do pracy, ja muszę mieć coś na biegu, a wiesz, ile się stoi na naleśnikach? Dziewczyno, ja czasami robię na dwie patelnie i siedzę piętnaście minut, ja pierdzielę. Placuszki? Sróżki, dziewczyno, on lubi takie z banankiem pokrojonym, jak ja będę musiała stać przy tych placuszkach, to ja przecież się załamię, ja muszę coś na szybko. Co? Te kanapki. Myślisz, że będzie dobra? No to kupię mu najwyżej jakąś brązową bułkę, to może się, wiesz, przemyci i nikt nie zobaczy, że ja za dużo mu tego daję wszystkiego białego, słuchaj. No ale jesteśmy białoskóri, no to chyba możemy to białe, tak? Ja już nie wiem, Baśka, ja po prostu może wrapa, ale to też jest pszenica, kurwa, ja nie wiem, po prostu.